E, Zapraszam Was dzisiaj pozwiedzać tutaj te tereny Aeroklubu Pomorskiego e, wraz ze mną. Ja mam na imię Paula, jestem przewodnikiem po Toruniu, a tam kryje mi się Kuba. Kuba, chodź tu, nie, nie stresuj się, słuchasz. Kuba, powiedz mi w ogóle, gdzie my jesteśmy i dlaczego to miejsce jest wyjątkowe i w ogóle kim ty tutaj jesteś, bo to jest też dobre.
Ja nazywam się Kuba Puciński, jestem tutaj uczniem pilotem szybowcowym, też latam tutaj na tych fajnych maszynach samolotowych.
Mamy tutaj sprzęt i zaraz pójdziemy go zobaczyć. Są samoloty, są szybowce e, i co? Ja bym chciała tak sobie przyjść z ulicy i zacząć latać i co?
Jeśli chcemy zacząć latać, to mamy tutaj do wyboru na przykład szkolenie samolotowe albo szkolenie szybowcowe.
I na takim?
Tak, dokładnie. Na takim, na takiej maszynie można się szkolić. Na początku wymagania nie są jakieś y, wygórowane, podstawowe badania lekarskie, nie jest to jakieś bardzo skomplikowane. No i w zasadzie bez tutaj większej wiedzy można przyjść sobie na takie szkolenie. Najpierw trzeba przejść teorię, dwa miesiące nauki. Tutaj nie ma ograniczeń wiekowych, każdy, kto chce, może przyjść, zapisać się na szkolenie. Tak.
A może przychodzą tutaj jakieś rodzinki, wycieczki, żeby zobaczyć, co...
Tak, oczywiście. Jeżeli ktoś jest tutaj zainteresowany lataniem, mamy tutaj możliwość wykupienia sobie lotów pasażerskich y, na samolotach bądź na szybowcach, tak jak właśnie wspomniałaś. Fajną opcją jest na przykład wykupienie sobie takiego lotu widokowego nad Toruniem. Mamy tutaj parę opcji, na przykład pięć minut, dziesięć minut, nawet dwadzieścia minut. Także jak ktoś jest chętny, to naprawdę jest to ciekawe przeżycie.
Czyli lot widokowy. Trzy osoby, dwie, trzy osoby plus pilot e, i ile kosztuje taki?
Yy, No to też zależy, jak długo chcemy latać oczywiście, bo można polecieć sobie na krótki lot, nawet tam dziesięciominutowy, albo polecieć na dłuższy lot i to widełki są powiedzmy między od czterystu do sześciuset złotych, więc to w zależności od y, potrzeb i chęci.
Czyli można zadzwonić albo umówić się po prostu jakoś online do Was, albo na szkolenie, albo na lot taki widokowy.
Dokładnie. Dokładnie, trzeba kupić voucher i wtedy już z instruktorem się tutaj umawiamy y, na termin, bo oczywiście muszą być też warunki pogodowe dobre do wykonania lotu, no i wtedy działamy po prostu, nie? To jest hangar szybowcowy, mamy tutaj trochę szybowców, tutaj mamy na przykład szybowiec szkoleniowy, to jest puchar. No taki lot trwa powiedzmy tam do pięciu minut, ale oczywiście szybowcami można też latać dłużej.
Słuchaj, Kuba, bo jak tak się rozglądam, to widzę same lasy i to jest rzeczywiście piękne, bo jesteśmy w Toruniu, ale w centrum miasta. I pojawia mi się pytanie, jak tutaj, kurczę, dotrzeć?
Mamy pełno przystanków koło lotniska, można tutaj dotrzeć autobusem, tramwajem.
Bo ja nie widzę tych przystanków, gdzie on?
Tak, one są i tutaj zaraz jak się wyjdzie, także nie ma problemu, komunikacja miejska jest na wysokim poziomie.
Dobra, słuchajcie, kilka słów na temat tego sprzętu, który tutaj jest za nami i do czego on służy.
Jesteśmy przy samolocie przeciwpożarowym, e, rolniczym. Mamy tutaj jednego z najlepszych, najlepszych pilotów.
bo tylko najlepsi mogą latać na takim sprzęcie.
Witam Państwa bardzo serdecznie, mam na imię Mateusz. Toruńskiego nieba bojo- bronią, chronią nawet dwa samoloty przeciwpożarowe typu P Z L Dromader. Napędza je tysiąc konny gwiazdowy silnik. Przenosi on około tysiąc pięćset litrów wody zawsze na każdy pożar. Jest to polska bardzo dobra produkcja, lat około dwa tysiące.
Czekaj, czyli ty na tym latasz?
No, pomagamy w sytuacjach, w miejscach, gdzie oni nie mogą dotrzeć zbyt szybko, no to wtedy samolot przygasza taki pożar, wtedy strażacy mają czas, żeby dojść i, i dogasić.
Bo nie ktoś na sto dwanaście że się pali.
To sto dwanaście dzwoni do nas. Zerknijcie do środka.
Nawet będąc przewodnikiem, o tym nie wiedziałam. A jest tu bardzo dużo różnych przycisków. Są też czerwone przyciski i jest pewna wajcha, której nie można dotknąć, bo się woda wyleje. Czyli kochani, jeśli chcecie, to możecie zrobić szkolenie, możecie latać, możecie zaprosić y, ukochaną osobę, mamę, tatę, brata, siostrę, żonę, byłego męża może na taki lot. E, Ja już jestem po locie i były to niesamowite odczucia. Na pewno jest to coś wyjątkowego, więc słuchajcie, warto, warto skorzystać, warto wiedzieć, że w Toruniu takie miejsce posiadamy. E, No i dziękuję tutaj chłopakom, dziękuję Kubie i dziękuję każdemu, kto się wypowiedział e, i, i do zobaczenia w okolicach toruńskiego lotniska.